Witaj. Chcesz memów? Chcesz świetnej... Dobra, przejdźmy do rzeczy. Masna Kraina to nowy serwer na Discordzie. Teraz będę mówił w skrócie, więc no. Jeśli lubisz mój kanał, co jest w sumie... To jest niemożliwe, <laughs> to weź, ściągnij sobie tego, jak to się nazywa? Cholera, zapomniałem nazwę. Tego. Cholera, zaraz wracam. Na Discorda i możesz do nas dołączyć. Jest tylko dwóch członków XD. Więc jeśli chciałbyś dowiedzieć się, czy są nowe filmy, jakie będą nowe filmy i jakie memy będą... Dobra, po prostu to jest kanał, to jest w sumie... No to jest serwer, na którym będą memy, powiadomienia o filmach, więc szykujcie się na zajebisty serwer. Na razie to było taki krótki filmik, żeby powiedzieć, że będzie serwer własny. Możecie dołączyć, jak chcecie. Dziękuję. Na razie i cześć.